Wojna domowa to kultowy, czarno-biały serial komediowy, który skradł serca Polaków. Podobnie, jak wówczas piętnastonastoletnia Anula, w którą wcieliła się Elżbieta Góralczyk. Rola przyniosła jej chwilową sławę. Jednak po niej kobieta zapadła się pod ziemię, rezygnując z aktorstwa. Czym się zajęła? Co się z nią działo po głośnej roli? Fani serialu Wojna domowa zapamiętali Elżbietę Góralczyk jako roześmianą i pogodną dziewczynę, z burzą blond włosów. Co po serialu stało się z dobrze zapowiadającą się gwiazdą? Dziewczyna trafiła do serialu zupełnie przypadkiem. Miała wówczas zaledwie czternaście lat. Zobaczyła w telewizji informację o castingu, który potem zwyciężyła. Pracę na planie wspominała z uśmiechem na twarzy, doznała tam ciepłej i rodzinnej atmosfery. Wszystko wskazywało na to, że to początek jej wielkiej kariery. Tak się jednak nie stało. Ostatecznie to była jej jedyna taka rola. Po wojnie domowej miała jeszcze okazję zagrać dwie niewielkie role telewizyjne. Potem jednak jej kariera aktorska zamarła na dobre. Po serialu Góralczyk zdała maturę i uczyła się w szkole charakteryzatorskiej. To właśnie z tym zawodem związała się na dłużej, pracując w telewizji polskiej. Później porzuciła telewizję na dobre i postanowiła przeprowadzić się do Wiednia. To właśnie tam wyszła za mąż. Niestety, nie miała w życiu dużo szczęścia. Zdiagnozowano u